Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony, portal MMOvault. Wracamy do Plains of Ashford, czyli lokacji startowej czarów. Jest to lokacja na poziom 1.15 i zgodnie z zapowiedzią zajmiemy się teraz północną częścią mapy. Jak widać, mobów jest tutaj całkiem sporo, ale niestety zadań w tym rejonie na razie nie uświadczymy, także przebiegnijmy przez tą lokację jak najszybciej. Udajemy się obecnie do tego, co tutaj zaznaczam na minimapy punktu widokowego. Widać go już tutaj. Znajduje się na tym wzniesieniu. O, jest tu również jednak serducho.
I feel strong.
Musimy walczyć z harpiami. No to bez żadnych problemów. O tak, to nie będą żadne problemy, żeby ich pokonać. Nawet były zaznaczone jako moby na zielono, czyli dużo słabsze niż...
Something new every day.
znaczy, mające dużo mniejszy poziom doświadczenia niż mój obecny. Dobra, to się tym zajmijmy. Prosta eksterminacja. No. Podoba mi się wygląd tych harpi. To są bardzo podobne do harpi, które znam i które podziwiałem w rewelacyjnym Heroes of Might and Magic 3. Stwierdzam, że tam harpie wyglądały najlepiej. A dobra, my się spróbujemy teraz dostać do tego punktu widokowego, który znajduje się gdzieś tam wyżej. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce, żeby rozpocząć, ale tak mi się wydaje. Zawsze jak są takie lokacje, żeby gdzieś zacząć wskakiwać. O, to raczej na pewno tędy będzie prowadziła droga. O tak, tu już się inaczej nie da popsuć, czyli jest przejście i punkcik widokowy zaliczony. Uuu, a co to jest za kryształ? W którym on jest dokładnie miejscu na mapie? Ciekawe. O, coś takiego w krainie czarów. No, no, no. Dobra, 5 na 10. Połowę mamy... O kurde. O, udało się. Dobra, mamy załatwioną połowę punktów widokowych. Mapy już na dużo większym progresie mamy. A my teraz wrócimy do wybijania harpii. Harpie są tutaj, także tego moba niepotrzebnie zaatakowałem.
Ale jakiś tam pet sobie z nim poradził. Dobra, ja nie będę tutaj pojedynczo walczył, bo to jest szkoda w ogóle czasu. O, w taki sposób powinno się mordować wszystko PvE Guild Wars 2. O, i już prawie połowa za nami eventu. Teraz, no już prawie, prawie połowa. Niewiele brakuje. Dobra. Zaznaczamy dwóch, trzech i wykańczamy wszystkich toporem. Najlepsza broń. Najlepsza broń AOE Rangera. Harpy Killer, już 10 ich wykończyliśmy. Te achievementy są fajne na wybijanie, pod warunkiem, że komuś się będzie chciało. Jeżeli nie mylę, to 5 albo 10 tysięcy mobów trzeba wybić, aby otrzymać maksymalny tier tego osiągnięcia. No ja raczej wątpię, żebym miał aż tyle samozaparcia w sobie, by takie coś zrobić. Raczej nie. Dobra, to już będzie prawdopodobnie koniec. Ostatnia harpia pokonana. A nie, jeszcze jedna. Dobra, to idziemy tu. O, teraz serducho zaliczone. No i tak. Idziemy właśnie do tego kryształu, który było widać na tym filmie, który przed chwilą oglądaliśmy. On jest dokładnie tutaj. Zadania nie ma żadnego. Udajemy się w to miejsce tylko i wyłącznie po to, aby zaznaczyć o właśnie ten punkt orientacyjny. Chociaż tutaj coś jest. Nie, niestety nic. Dobra, teraz jak tutaj to wygląda? Ja bym się teleportował tu. Nie mogę, jestem obecnie w walce, w kombacie.
My pet is mortally wounded.
Nie, no te elementale przecież nie są w stanie nic mi zrobić. Ajajajajaj. Pierdliwe z przewracaniem. A, sprytne one odbijają. Ten akurat, bo to jest weteran. Jak żeby inaczej, to się trzeba przełączyć. Quickener, Zephyr. Ale to są spryciule, które odbijają pociski. Także walka z nimi
I might not make it.
będzie upierdliwa. Ale dobra, będzie trzeba w końcu go jakoś zabić, bo jak żeby inaczej.
Not enough energy.
Oni również mają stability. A kurde, wiedziałem. A stability sprawia, że nie da się takiego przeciwnika ani przewrócić, ani odepchać w tył. Dobra, my jesteśmy w tej lokacji. Tu jest bodajże waypoint, także tam pójdziemy teraz. O, jednocześnie jest tu jakiś event nam się włączył. Związany z harpiami. Tam jest jakiś merchant. Tak, to będzie atakowany prawdopodobnie waypoint, także mam nadzieję, że uda mi się dojść na tyle szybko, aby jeszcze wziąć w nim udział. Nawet jeżeli będę blisko i tak naprawdę niewiele zrobię, to zawsze bronze contribution będę miał.
I wonder what's here.
A to jest dosyć fajna rzecz. Dobra, musimy ukraść 3 supplies. A, czyli to. Dobra, no to kradniemy. Nie mogę tego wziąć.
Revive.
Dobra, może trzeba najpierw harpię rozwalić. 14 poziom mamy, czyli dwa poziomy wyższe od naszego, który standardowo jest mocno downgrade'owany. Dobra, AOE na środek. Nie ma co zbierać, tylko no cóż, trzeba by wykradać te surowce, bo tutaj tych harpi coraz więcej. No właśnie. Dobra, trzeba się ewakuować, nie ma co. Jeszcze biegną, znaczy lecą za mną? Tak, dobra, Quickener Zephyr. O kurde. A, wiedziałem, ale szybko wstanę. O, jeszcze jakaś wredna harpia. Dobra, 4 surowce. 4 zapasy skradzione. Ależ tu trupów.
So many mysteries in the world.
No i lecą kolejne harpie. Ja już może nie będę teraz świrował z AOE. Podejdę bardziej taktycznie do tego. Będę jeden po jednej wykańczał, aby nie spulować zbyt dużo. O, chociaż te są dużo słabsze od poprzednich. Dobra. Ale ich tu idzie, ja pierniczę. Dobra, tutaj już się pokuszę o AOE. Przełączymy broń na toporki. O, tylko po cyferkach widać, ilu przeciwników na raz jestem w stanie trafić.
Kurde, co tu się dzieje? Tu na bank będzie Gold Contribution. Nie może być inaczej. No ale dobra, kto ma zabierać te rzeczy? Czy to NPC jakieś mają tutaj się pojawić i przyjść? Tak mi się coś wydaje. Albo po prostu event czasowy. Będzie odpowiednia ilość mobów do pokonania i w taki sposób jest po prostu oznaczony progres. No bo nie wiem, jest to trochę dziwne, że tyle już tutaj walczymy, a nic się tak naprawdę nie dzieje. Morale harpii maleje. 13, aj, skopałem teraz. Dobra, teraz tu są harpie. Okej, event wykonany, czyli harpie... A, dobra, jak głupi jestem.
Don't be so cheerful.
<laughs>
We still have to clean up the mess they made.
Harpie kradły surowce, a my je broniliśmy.
And the one you made, for that matter. I don't suppose you could be more careful next time?
Dobra. Idziemy do waypointu. 24 poziom mamy ogólnie, czyli
Long ago.
4 poziomy doświadczenia wbiliśmy od momentu, kiedy postanowiliśmy zająć się lokacjami startowymi.
Well, for one, it's safe.
I teraz tak, tutaj mam, może udajmy się do tego punktu orientacyjnego, albo nie, zbadajmy może sobie północ. Tam na pewno będzie waypoint. Trochę przestrzeni. No ale taki właśnie jest Ascalon. O, i mamy tutaj serducho. Co my musimy robić? Tu jest nasz jakiś archer atakuje, ale czy go trzeba zabijać? To zaraz się przekonamy. Wipeout Ghost. Tak, czyli standardowo po raz kolejny walczymy z duchami. Jednocześnie punkcik zaznaczyliśmy. O, jest to jakiś meta event, ale niestety on się zakończył. To jest to The Battle of Ascalon City, co możecie zobaczyć tutaj po prawej stronie. Każda mapa ma takie meta eventy. Są to eventy, które dają sporo punktów doświadczenia. Na ogół są złożone z wielu faz. No i standardowo warto je robić, jeżeli ktoś lubi bawić się w PvE. A ja lubię. PvP też lubię, ale PvE nie jest złe i generalnie no, większa część graczy, która gra w takie stricte gry MMO, szuka dobrego PvE. Jeżeli tryb PvE jest średni albo mocno średni, no to małe szanse, aby gra osiągnęła sukces. Dlatego też PvP-owcy tak bardzo lubią gry typu MOBA, czyli League of Legends i tak dalej. To jest pełna kwintesencja tego, czego oni szukają w grach MMO. Chociaż trudno to też nazwać MMO, no dlatego powstał taki twór jak MOBA i tam mogą zająć się tym, co sprawia im najwięcej frajdy, czyli testowanie swoich umiejętności na innych graczach, jak sobie radzą. Okej. Trochę za daleko wyszliśmy. Wracamy do tego miasta. Czy ja bym mógł wejść tak jakby w obręb jego murów? Bo tych duchów tutaj trochę niewiele, a wybić ich trzeba full. Jednocześnie tam jest punkt widokowy w klimatycznym miejscu, do którego po wykonaniu tego eventu się udamy. O, ktoś się też zajął teraz wybijaniem. Pójdzie szybciej. Dobra, pyk, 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 pyk. A ja sobie wejdę tutaj na murek. To jest prawdopodobnie droga do tego punktu widokowego. Tak, dokładnie. Także klimatyczna, ale dosyć prosta do osiągnięcia. Od tamtej strony? Tak, od tej strony. Dobra. No to popatrzmy sobie. To będą pewnie przedstawione te ruiny. Tak, dokładnie. Za mgłą pełną duchów. Który to już jest punkt widokowy zaliczony? Szósty? Tak, szósty. Dobrze, dobrze pamiętałem. Oj, tutaj wolałbym nie spaść, bo pewnie bym zginął. No i tak, no i trzeba wrócić do walki z duchami. Ciekawe, ilu jeszcze ich trzeba wybić. My tu mamy w ogóle pomóc w odbiciu miasta, także wydaje mi się, że my będziemy mogli pójść O, tu jest jakieś przejście, ale nie chcę tam na razie iść.
Smarter than most.
To jest prawdopodobnie przejście do kolejnej krainy. Raczej na 100%, bo takie portale to do tego służą. No ale dobra, udajmy się głębiej na wschód, aż dojdziemy do krawędzi mapy i później będzie wystarczy skręcić na południe i tak aż do zakończenia przygód w krainie startowej czarów. Blood Legion Flag. Z tym pewnie coś się będzie robić. Nie wiem, co ja z tym zrobiłem, ale zaliczyło mi sporo do eventu. Dobra, spory zasięg jest na wykonanie tego eventu. Jestem już tak daleko, a jeszcze mi to serduszko aktywne jest. Czy mi zaznaczyło tu? A, nie zaznaczyło właśnie. Taka jedna mała wtopa i później trzeba się wracać, bo tu jest punkt odniesienia. Ok, 113 expa za to wpadło. A dla porównania za moba jest 10. Także widać, że opłaca się eksploracja. Ja wiem i to wiele osób zauważyło, pisząc mi w mailu bądź w prywatnej wiadomości na portalu MMOVault, że nie zbieram surowców, ale ja to robię celowo. Wiem, że nie będę się zajmował obecnie craftingiem, także pomijam po prostu ten krok. A my w tych ruinach idziemy do Skill Challenge. Tego pewnie będzie trzeba pokonać. Jest to weteran z AOE. Tylko czy on na pewno jest do Skill Challenge? Nie mam nic tutaj zaznaczonego. On nie był do Skill Challenge'a. Ale tutaj gdzieś Skill Challenge jest. A, musimy się jedynie złączyć z mocą Skill Challenge'a, a ten mag po prostu tego bronił. Dobra, 4 na 6 jest już dobrze. No a my podróżujemy
Can't wait to see it all.
dalej na wschód. Niestety nie da się tędy wyjść, także piąteczka, sprint i spadamy stąd.
Zniszczony Askalon, czyli taki, jaki pamiętam z Guild Wars 1. Ciekawe, czy tam będzie jeszcze jakieś serducho, czy nie. Prawdopodobnie nie, ale z tego, co ja widzę, tak, to tu jest punkt widokowy i do niego się udamy. Następnie skręcimy lekko na południe. Dojdziemy jeszcze do punktu Skill Challenge i myślę, że tym zakończymy ten odcinek. W ostatnim, chyba jeszcze z dwa może będą maksymalnie na temat tej krainy, gdyż sporo już mamy tutaj załatwione. No i później udamy się do krainy startowej kolejnej rasy. Jeszcze nie wiem jakiej,
Have no fear. I'll revive you.
ale na pewno się o tym przekonacie. Dobra, gdzie może być wejście? Raczej na pewno od tej strony, czyli gdzieś tutaj trzeba poskakać. Ale tak, tu. Ja bym to właśnie o tak o zrobił. Dobra, wejście prawdopodobnie do tego punktu widokowego prowadzi przez tą oto jaskinię. Innego sposobu niestety nie udało mi się znaleźć. Mogę się mylić. Jeżeli się mylę, to przytnę filmik. Ależ chyba łuk znaleźliśmy. Longbow. 215 plus 25 condition damage. Dobra, zakładamy go. Kurczę, tu jest znowu weteran cave troll, czyli sporo trzeba się nawalczyć tutaj, aby dojść do tego punktu. No ale cóż, musimy to zrobić. Nie cieszy mnie wcale walka z tymi weteranami, gdyż trolle, jak to mają w swoim zwyczaju, regenerują życie. Dodatkowo mają bardzo wredne umiejętności. Najróżniejsze stuny, nie stuny, także nie jest na pewno łatwo. No dobra, atakujemy go. Może ten nowy łuk trochę lepiej się spisze. O kurde, na razie jest nieźle. Ale o, już się zaczyna. Pet zgubił agro i już nie jest tak fajnie. O, ktoś tam idzie z tyłu, może by mi pomógł. Tak, dobra, na szczęście spotkaliśmy przyjazną duszę. Kogoś, kto nam pomógł. No idziemy dalej i tak, miałem dokładnie rację, czyli w taki sposób się dochodzi do tego punktu widokowego. Myślę, że jednak nie będę przedłużał tego odcinka bardziej. Tym akcentem zakończymy sobie.
W następnym odcinku udamy się do jeszcze jednego skill challenge. Następnie, bo to już jest krawędź mapy, tutaj już dalej nic nie ma. Rozpoczniemy odcinek przy tym skill challenge, następnie wyjdziemy stąd i udamy się tutaj, w ten oto rejon, aby zobaczyć, co też tam na nas czeka. Tymczasem dzięki za uwagę, do następnego odcinka. Cześć!